Dzień dobry kochani, witam Was na kolejnej lekcji matematyki. Dzisiaj, moi drodzy, będziemy uczyć się rozwiązywać zadania dotyczące obwodu okręgu. Przede wszystkim zacznijmy od tego, co to jest okrąg. Okrąg jest to obwód pewnego koła. Nie jest on wypełniony wewnątrz. Uczyliśmy się w młodszych klasach, że okrąg nie ma wypełnionego środka, koło natomiast jest zamalowane, czyli ma wypełniony środek. Okręgiem może być opona od roweru, okręgiem może być koło hula hop. Dzisiaj przypomnimy sobie, w jaki sposób narysować najpierw taki okrąg, a potem zaznaczyć w nim pewne elementy. I zaczniemy od narysowania tego okręgu. Jak pamiętacie z lekcji, żeby rozpocząć rysowanie okręgu, trzeba najpierw zaznaczyć jego środek. Zaznaczyłam tutaj środek okręgu, w ten środek wbijamy cyrkiel. W rozwartość cyrkla bierzemy sobie dowolną odległość i kreślimy okrąg. Przytrzymujemy ręką i kreślimy dokładnie okrąg. W tym okręgu, moi drodzy, mamy zaznaczony właśnie już środek, zaznaczony przez kropeczkę i będziemy zaznaczać pewne elementy charakterystyczne dla okręgu. Proszę wziąć sobie też linijkę i zaznaczyć. Od środka okręgu do jego krawędzi mamy zaznaczony promień, czyli od środka do krawędzi jest to promień. Promień będziemy oznaczać małą literką R. Natomiast średnica jest to odległość, która biegnie od jednego brzegu okręgu do drugiego i przechodzi przez środek. To jest średnica. Średnicę będziemy oznaczać małą literką D. Czyli charakterystyczne odcinki dla okręgu to promień oraz średnica. Moi drodzy, dzisiejsza lekcja to obwód okręgu. Jak policzyć obwód okręgu? Jest na to do wykorzystania odpowiedni wzór. Ten wzór oznaczamy literką L. L, czyli obwód. I ten wzór to 2pi R, małe r. Jak zauważyliście, w tym wzorze pojawiła się właśnie literka R, czyli promień, czyli będzie potrzebna nam długość promienia, żebyśmy mogli policzyć obwód tego okręgu. Cyfra 2 pojawiła się we wzorze, trzeba będzie ją wykorzystywać. I pojawiła się jeszcze taki symbol jak pi. To jest pi. Mówimy o tym, że jest to pi. Co to jest to pi? Pi jest to grecka litera, która oznacza w matematyce pewną wielkość. Jest to stała wielkość, która wynosi 3,14, ale tak naprawdę jest to liczba niewymierna, której do końca nie potrafimy przewidzieć, nie wiemy, ile to jest. Natomiast przyjmujemy w matematyce, że to jest 3,14. Taką cyfrę używamy do rozwiązywania zadań, chyba że w zadaniu jest powiedziane przyjmij za pi na przykład 3. Skąd to pi się wzięło? Pi jest to pewien stosunek. Stosunek długości okręgu do jego średnicy. Czyli, moi drodzy, pi jest to pewna liczba. Wyliczamy ją znając długość okręgu podzieloną przez jego średnicę i otrzymamy, że to w przybliżeniu jest równe 3,14. I dla nas, moi drodzy, tak naprawdę ważne jest, żebyśmy zapamiętali, że to pi wynosi 3,14 i będziemy to wykorzystywać do obliczenia obwodu okręgu. Przejdziemy sobie teraz do zadań, w których właśnie wykorzystamy już tę wiedzę. I popatrzcie. Pierwsze zadanie. Oblicz długość okręgu o promieniu R równym 2 metry. Za pi przyjmij 3,14, czyli to, co powiedziałam przed chwileczką. Czyli, moi drodzy, najpierw przypomnijmy sobie wzór, który przed chwilą Wam zapisałam. L jest równe 2πr, czyli L, czyli długość okręgu jest równe 2 razy za pi przyjmij 3,14, 2 razy 3,14 razy R, R jest równe 2 metry, razy 2. 2 razy 3,14 jest tutaj wszędzie mnożenie. 2 razy 3,14 to jest 6,28 razy 2. Otrzymamy, że to jest 12,56 metra. Jednostka to metr. Czyli długość tego pierwszego okręgu wynosi 12,56 metra. Zobaczmy teraz zadanie drugie. Mamy tutaj do obliczenia również obwód. Oblicz długość okręgu o średnicy 10 cm, za pi przyjmij 3. Czyli zobaczcie, teraz już za pi nie przyjmujemy 3,14, tylko w zadaniu autor powiedział, że mamy przyjąć za pi 3. No i średnicę mamy podaną. Jak pamiętacie, średnica to jest długość, która jest dwa razy dłuższa od promienia, czyli musimy najpierw wyliczyć sobie, ile wynosi promień. Czyli R będzie równe 10 cm podzielone przez 2, czyli będzie równe 5 cm. Tyle wynosi nasz promień. No i teraz wzór na nasz obwód wynosi 2πr. Podstawiamy do tego wzoru. 2 razy. Za pi mamy przyjąć 3.
Razy R, R wyliczyliśmy, że wynosi 5. 2 razy 3 jest 6, razy 5, 30 jednostka centymetrów. Obliczyliśmy, że długość naszego okręgu wynosi 30 centymetrów. To było drugie z zadań. Teraz spójrzmy na kolejne zadanie. To jest zadanie, w którym mamy obliczyć promień, czyli R okręgu, promień okręgu, wiedząc, że jego obwód wynosi 8pi. W tym zadaniu, moi drodzy, musimy wykorzystać wiedzę dotyczącą właśnie znajomości wzoru na obwód okręgu oraz wiemy, że ten obwód wynosi 8pi. Czyli, moi drodzy, w tym przypadku obwód wynosi 8pi, a wzór na obwód okręgu wynosi 2πr. I moi drodzy, z tego, co tutaj zapisałam, musimy obliczyć R. To jest dla nas szukane, tego nie znamy, musimy to wyliczyć. Czyli, moi drodzy, tak jak robiliśmy w przypadku zadań z przekształceniem wzorów, będziemy teraz przyrównywać te dwie wielkości po to, żeby wyliczyć właśnie R. Czyli ja sobie zapiszę 2πr jest równe 8pi. Przyrównałam. Tu jest wszędzie, moi drodzy, mnożenie. W związku z tym możemy sobie teraz podzielić przez to, co jest przy R i nam jest niepotrzebne, żebyśmy mogli zostawić po lewej stronie samo R. Ja na początek podzielę tylko przez 2. Dzielę przez tą dwójkę obydwie strony, żeby się tej dwójki tutaj pozbyć. Czyli po lewej stronie zostanie mi tylko pi r, a po prawej stronie 8pi podzielone przez 2. Zobaczcie, 8 i 2 nam się skraca i zostanie nam pi r jest równe 4pi. Został już nam tylko taki zapis, pi r jest równe 4pi. Chcemy wyliczyć, przypominam, r, czyli przy r niepotrzebne nam jest to pi, czyli dzielimy obustronnie przez pi. Ten wyraz podzielony przez pi pozwala nam zostawić tylko r, a ten wyraz podzielony przez pi pozwala nam zostawić 4, czyli wyliczyliśmy sobie, że r, czyli promień tego okręgu, wynosi 4. Czyli wykorzystaliśmy sobie tutaj wzór na obwód okręgu. I mam jeszcze jedno zadanie, moi drodzy. W tym zadaniu spójrzcie, mamy również obliczyć promień okręgu, wiedząc, że jego obwód wynosi 20 cm. Czyli mamy dokładnie taką samą sytuację jak w poprzednim zadaniu, natomiast mamy ten obwód podany troszkę inaczej. Najpierw wypiszmy sobie dane.
L, wzór na obwód wynosi 2πr i ten obwód w naszym przypadku wynosi w tej chwili 20 cm. Przyrównajmy sobie te dwie wielkości, czyli 2πr jest równe 20. Pamiętamy, że potrzebujemy obliczyć R, czyli promień. R to potrzebujemy policzyć. Czyli, moi drodzy, na początek dzielimy przez 2, tu jest znowu mnożenie, dzielimy przez 2, czyli pi r będzie równy 20 podzielone przez 2 będzie równe 10. Chcemy teraz wyliczyć R. Niepotrzebne jest nam pi. Dzielimy przez pi, czyli R jest równe 10 podzielone przez pi i tutaj zostawiamy sobie już ułamek. Mam nadzieję, że wykorzystacie te przykładowe rozwiązania zadań do zadań w trakcie lekcji.